Witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave dziewięćdziesiąt trzy. No jak widzieliście, ostatni filmik to było zimowanie tego potworka, ale jeszcze wam powiem, że raczej dzisiaj będziemy nim wyjeżdżać, ponieważ zamówiłem alternator i chcę zobaczyć, czy będzie po prostu pasował. Mam nadzieję, że tak. Alternator nowy za chyba trzysta złotych tam kosztował. Podpisane, że on jest do, do Perkinsów, do jakichś case'ów, yy, Case, John Deere, New Holland, nie wiem co oni tam po, ogólnie jakiś, nie wiem, no, powpisywali, ale tak. Mocowania są te same co w starym, odpowiednik Lucasów, jedynie koło pasowe jest na jeden pasek, może zobaczymy, może się zmieni na dwa, może będzie pasować, taką mam nadzieję przynajmniej. Eee, no i co? I będę chciał, może się uda w tym kombajnie zrobić kabinkę, tylko tu jest problem wjazdu. I wtedy ten kombajn nie, nie wjeżdżałby tak teraz widzicie tyłem, tylko musiałbym wjeżdżać przodem, ponieważ ta strona, gdzie teraz stoimy, jest wyższa niż tamta, bo idzie spadek. I tutaj ten kombajn by wszedł e, jeszcze z tą kabinką. Ogólnie to muszę sobie jeszcze przez zimę porobić naklejki na niego, bo ten kombajn już nie opuści mnie przez dłuższy czas, bo mi bardzo <laughs> podpasował. I muszę sobie porobić moje naklejki, żeby tak jak było na klasie, tak jest na Masejku, tak AgroDave dziewięćdziesiąt trzy. I nazwę kombajnu, którego pieszczotliwie nazwałem Sampuś. Sampuś albo Sampeusz, ale raczej Sampuś, bo moja żona też jest za tym, żeby Sampuś się nazywał. Także się porobi, e, <laughs> porobi mu się naklejki. E, jeszcze co? Mm, podejrzałem, że w nowszych Sampo, Sampo Bizon dwadzieścia dwadzieścia, Sampo Z sto czterdzieści Nordic pięćset osiemdziesiąt z kabinami, mm, te sterowania motowideł, wysuwu i e, prędkości motowideł są regulowane elektrycznie. Nie ma dźwigni takich korbek jak u mnie, tylko są silniki elektryczne, które pokręcają tym wszystkim. Wiecie, na co wpadłem, nie? <laughs> Jeżeli zrobię kabinę, te kabiny oryginalne były bardzo brzydkie. Dlaczego? Ja wam wrzucę tutaj, tu będzie wrzucone mm, zdjęcie, jak to wygląda w oryginale i już wam tłumaczę dlaczego. Jak widzieliście zdjęcie, te kabiny są tu zwężane, tutaj, z wycięciami na te, na te regulacje, na te korbki. Jedna i tam druga, nie?
Nie podoba mi się to cholernie. Wolałbym kabinę, żeby była całkowicie jednej szerokości. E, wiadomo, że musi lekko wystawać ze względu na to, że tu kolumna jest pochylona w tą stronę i musi tutaj wystawać. Tak ze skosa być ścięta. E, dlatego ja to myślałem w ogóle zrobić kabinę po szerokości tutaj. Tak, tu sobie do, dorobić mocowanie taką ramę. Tutaj wypuścić poza to i te regulacje, zarówno tą, jak i tą. Albo wpuścić już tu dołem od kabiny, e, albo, bo widzicie, że to jest dość szerokie, bo to idzie w lewo, tam to idzie no praktycznie po prostej. Ale ta jest problem i chciałbym to zrobić, po prostu rozwiązać na siłowniku. Znaczy może nie na siłowniku, może tutaj to, no choćby na siłowniku też dało radę tutaj. To po prostu ten gwint usuwamy, tą śrubę, tą śrubę usuwamy i tu montujemy siłownik elektryczny, który, i tutaj montujemy siłownik. Tak było w sześćdziesiątce zrobione na podnośniku, nawet ten jeden siłownik leży, drugi siłownik musiałby być tam, tylko już tam się komplikuje, bo tutaj to jest jeszcze pół bidy, bo fajnie idzie zrobić, naprawdę fajnie. Ale tam zostaje ta korbka i tu jest taki mechanizm dość ciekawy wysuwu. A tutaj też nie ma jak zbytnio, muszę podejrzeć w tych sampach nowszych, jak to jest zrobione. Bo tutaj też nie ma zbytnio, bo to są motowidła, one się regulują góra-dół, wiadomo, nie? I tutaj by znowu trzeba było założyć jakiś silnik elektryczny, żeby pokręcał, na tym przegubie go zamontować, żeby pokręcał tym przegubę, żeby pokręcał tym gwintem. Bo tutaj można założyć siłownik, nie ma problemu. Tutaj to nie jest duży skok, akurat tyle, co mi jest potrzebny. Luksus by było. Tam by trzeba było założyć si- silnik, kręci, żeby się kręcił lewo-prawo. E, ale podpowiedzieliście mi jeszcze o rurze, żebym dołożył sekcję jedną na, sił- na rozdzielacz i zrobił siłownik. No ale kurde, powiem wam szczerze, że tu zbytnio nie uśmiecha mi się robić siłownika, bo nie ma zbytnio gdzie. Ale AgroDave wpadł na inny pomysł. Tutaj gdzieś by zrobił wzmocni-, wzmocnienie takie i zamontować siłownik elektryczny. Elektryczny taki jak do bram idzie do otwierania. I tak samo na przycisk, żeby rura się otwierała i zamykała. Zobaczymy. Choć bardzo łatwo się ją otwiera, zamyka. Tu jeszcze będzie ten dekielek zrobiony. Także zobaczymy. Na pewno, jeżeli pójdzie kabina, to przerobię te dwie rzeczy na pewno. Bo siłownik to już mam jeden. On by pasował tu idealnie. Tamten by trzeba było coś wykombinować.
I tyle. Jak widzicie, Sampuś sobie stoi. A tutaj już zaczęliśmy ten silnik oryginalny rozbierać. Co się okazało, jakieś jedna w ogóle to była pęknięta, jedna szpilka. Jeszcze na jakieś kurde spawania, jakieś coś, to były kombinacje. Zobaczcie. Gwinty na szczęście nie są uszkodzone w bloku. Aż jestem, aż jestem, powiem wam szczerze, zatworzony. Bardziej tu o szpilki chodziło. Co najważniejsze, ten silnik nie ma żadnego luzu. Nie ma żadnego luzu ani na wale, ani na tłokach, ani na gładziach nie ma żadnych rys. Nawet powiem wam szczerze, że tutaj ten próg nawet nie jest zauważalny. Jedynie trzeba poczyścić wszystko. Bo tutaj tak tata zaczął ten nagar zdrapywać. Ale to zaraz weźmiemy szczotkę drucianą i się ogarnie temat. Ale mówię, nawet nie ma ani jednej ryski, ani nawet, ani nawet progu. Tutaj patrzyliśmy na luzy. Nie ma nic luzu na wale, tak. No niestety tamten już miał. A raczej teraz na... Tata już go zaczął wyciągać tamtego. Tej strony nie ruszamy, bo ta strona się nie lała. Tamta się lała strona o te szpilki. Co ciekawsze, ten silnik nie posiada uszczelek pod głowicą. Nie. Widzicie kołnierze? Wystarczy tutaj teraz dobrze wyczyścić to wszystko, bo zobaczcie, że się jak te uszczelki, ta, ta i ta były puszczone. Ale ogólnie wszystkie te cztery wymienimy na dole. To są. Wymienimy uszczelniacze tutaj te na popychaczach, bo ktoś sobie je zrobił o silikonikiem. I wyczyścimy tutaj po prostu te głowice z tego nagaru. I zakręcimy, bo tu nie ma, nie robi się jej planowania, nie robi się nic. Tak ja uzyskałem informację w, w zakładzie szlifierskim. Do tych silników nie ma, nie ma planowań, nie ma nic. Tak mi, tak mi powiedzieli, że po prostu muszą być czyste powierzchnie i zakłada się, o, widzicie, tu jest ten kołnierz i ten kołnierz tu i tu dociska głowicę. O, tu siada ten kołnierz na głowicę i tutaj drugi. Prosty silnik, zobaczymy. Wyremontuje się ten oryginalny. Ten oryginalny przynajmniej jak odpalił, to nie stukał, nie, nic mu się nie działo, ładnie bardzo cicho chodził. Także mam nadzieję, że ten będzie żył, przynajmniej, wiecie, mam styczność z kilkoma kombajnami, w których ten silnik chodzi. E, ja miałem taki silnik w kombajnie cztery lata, nic się nie działo, no dosłownie nic.
Po prostu źle trafiłem, mogłem od razu wyremont-, mogłem od razu wymienić tylko szpilki w tym, wyczyścić, założyć i on by chodził. A tak to cóż, niepotrzebne koszta. Ale nic, lecimy z tematem. Może dzisiaj jeszcze coś sześćdziesiątką porobimy. Bo tak żeście pytali o to trzy P, co się z nim dzieje. Także może się coś porobi, Sampuś sobie stoi, może z Sampusiu coś się dzisiaj ten alternator przypasujemy, zobaczymy, jak to będzie. Na chwila czasu cztery śruby i silnik już leży, trup na, na stole. Będziemy mu robić sekcję zwłok, co tu się zadziało tak naprawdę. A ja teraz się biorę, szukam właśnie klucza, o trzynastka jest i biorę się i biorę, patrzymy do Sampusia ten alternator, bo przyszedł. Mam nadzieję, że będzie pasował. To już bym był w domu chociaż z jedną rzeczą. Wyciągamy oryginalny i próbujemy wsadzić tamtego. Zobaczcie, alternator ideolo. Wszystko spasowało, tylko ten ma ośkę tu większą niż oryginalne koło. A zobaczcie, i tak ucieka na tą stronę, nie? Także to, tamto koło wystarczy tylko. Zaraz tu będziemy kombinować z tatą, żeby je rozwiercić na tą oś, bo ta oś jest na ścisk, a nie na klina. I przykręcamy i jedno mamy z głowy. Wszystkie otwory, wszystko tu naciągi, wszystko pasuje. Można powiedzieć, że idealnie. I tu, i tu, jak oryginał. Posiedzi. Zobaczcie, bez tokarki ogarnięte. Pojechałem szybko, wiertło szesnastkę kupiłem. Potem rozfrezowałem jeszcze, bo to jest chyba siedemnaście albo szesnaście i pół, nie chciało wejść. Rozfrezowałem i koło pasuje. Skręcone. Zakładamy alternator na swoje miejsce. Zobaczymy. Gitara. Wszystko spasowane, założone. Ładuje czternaście i cztery dziesiąte wolta. Luksus. Także link do tego alternatora zamieszczam w opisie filmu. Dla potomnych, może się komuś przyda do takiego samego kombajnu, do Sampo trzysta sześćdziesiąt. No pasuje bez żadnych przeróbek praktycznie. Oprócz tego koła, co musiałem rozwiercić i przykręcić po prostu i pasuje wszystko. I ładuje jak należy. Co wjechałem Sampusiem, po zrobieniu alternatora wyszła hamera, zlało pięknie i chyba się czai na kolejne, ale ja się nie będę czaił, nie boję się. A dla mnie to nawet lepiej, że wyjadę sobie talerzować ściernisko tak jak jest. E, talerzowa podpięta, jeszcze tylko tę szynę i to koło trzeba położyć, bo nie zdążyłem zrobić obciążenia. Wałka nie zapinam i już wam tłumaczę dlaczego.
E, ja wiem, że wałek robi robotę i was doskonale rozumiem. Tylko że ten wałek ma niedopasowano to cięgło. I w efekcie tego, przez ten wałek, że tego cięgła się nie da bardziej, wiecie, skręcić, to ten wałek napiera tu na tył i tą talerzówkę podnosi do góry. Nie mogę tej talerzówki opuścić po prostu niżej. Trzeba wymyślić albo coś z tym cięgłem, albo je, nie wiem, przerobić, skrócić, nie mam pojęcia. Albo coś, bo ono tworzy taki opór, że talerzówka tyłem praktycznie w ogóle nie wchodzi. Tylko wałek trzyma. Dlatego jeżdżę bez wałka. Dlatego na razie tak będzie, bo musi tak być. Chyba że zrobię takie obciążenie, bo chodzi mi po głowie obciążenie zrobić e, na kanale. Tutaj podpatrzyłem, bo ja też nie jestem taki, wiecie, samowystarczalny, też oglądam innych youtuberów. I na kanale Kocisko siedemdziesiąt pięć podpatrzyłem, że fajny obciążnik zrobili na taką samą talerzówkę z beczki. I ja takie samo coś planuję odwalić, tylko że ja użyję beczki plastikowej, takiej dużej, i gdzieś tak ją zaleję, na równo, żeby tego nie było widać tutaj. E, kamienia jest od cholery u mnie, tylko nie ma czasu i cement muszę kupić, żeby to odwalić, nie? I będzie tak cement, kamień, cement, kamień, zaprawa i z powrotem, wiecie, tak aż do samej góry, żeby tą belkę zalać na równo i wtedy powinno być obciążenie konkretne za tą talerzówę, tak myślę. A na razie musimy położyć to i zalejemy murowki i jedziemy, i jedziemy w ściernisko.
Zobaczcie, tu już mam połówkę skończoną, teraz za drogą będę robił tam i tam w dół. Ale muszę jechać sobie zatankować go, podlać paliwka. No i co? Takie słabe to trzy P? Takie słabe. Patrz, ta się korba bokiem wyszła. A jednak nie. Jednak wszystko jest jeszcze cacy. Uszczelka też się jeszcze nie leje, wody nie gotuje. Jedyne co muszę zrobić, to wam powiem od razu, że muszę dołożyć jeszcze chłodnicę oleju. Ale z tym się liczyłem, bo dużo osób mi o tym pisało. Dlatego mam też właśnie to do chłodnicy oleju. Wystarczy te zaślepki wykręcić, wkręcić przejściówki. No i jakąś chłodniczkę tam sobie umieścimy. Zobaczcie, to są, to są warunki testowe mojego trzy P Turbo. Po deszczu, po ulewie, z dociążoną talerzówą. To nie ma łatwo, to nie jest tak, że on będzie stał i pięknie wyglądał. On ma robić. To, że ja sobie zrobiłem wygląd, to jest moja koncepcja, ale on ma pracować. E, I pracuje, pracuje. E, ale tą jeszcze chłodniczkę muszę sobie dołożyć, bo olej osiąga prawie sto dwadzieścia stopni w takiej pracy długociągłej. Także no i ciężka, no co tu dużo mówić, dzisiaj ma ciężko jak cholera, bo mokra jak chuj, kopie się. Zresztą widzicie po kołach. To nie jest taka, to nie jest taka robótka jak po suchym, ale za to pięknie uprawia. Jeszcze dociążenie jest na razie to koło położone, to sto kilo, także już wystarczy. Ale dlatego chciałem wjechać, że o, jeden raz i zrobione. Potem tylko poorać na jesień i uprawić i gotowe.
Widzicie, to trzy P nie jest takie złe, jakby się okazało. Kopyta nie wystawiło jeszcze, nic się nie stało. Palnik dostaje równo dzisiaj, specjalnie go wziąłem po tej ulewie, żeby w, ty, w tych błotach, w tym wszystkim dawał radę. No i napęd tutaj robi robotę, bez napędu to by nie było roboty w ogóle, bo próbowałem. Choć te opony to jest mistrzostwo świata, te radialki, dobrze, że to kupiłem, dobrze, że żeście mnie namówili na to. A ja namówiłem tatę, <laughs> żeby zasponsorował. No i cóż, lecimy. Ja sobie jadę ostatni raz tutaj, zatankuję i lecę w tamte pola, bo już się chmurzy z powrotem. Także śpieszę się. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie, cześć. To by było na tyle dzisiaj. Ja jadę, śpieszę się, bo zobaczcie, to tam już nadchodzi. Kolejna ulewa. Także jadę sobie, zatankuję maszynerię i jadę na tamte pola talerzować. No i tyle. Także cóż, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.